Jo, elo widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy budować dropa na naszych hopach tutaj. I co? Nie wiem co, ale dobra, przechodzimy do budowania. Dobra, bierzemy jeszcze tylko grabki i łopaty i lecimy, lecimy z y, robotą. A, to jest sam trzon. Mam. Jeszcze tutaj jest Radzik z M T B, tutaj macie jego Instagrama. No, a więc zaczynamy kopanie.
Foi no baile de favela que tudo aconteceu. Fui duvidar do novinho, mas olha no que deu. Ele me arrastou pra treta e eu fiquei à vontade. Fui tirando a roupa toda e começou a sacanagem. Foi no baile de favela que tudo aconteceu. Fui duvidar do novinho, mas olha no que deu. Ele me arrastou pra treta e eu fiquei à vontade. Fui tirando a roupa toda e começou a sacanagem. Foi no, foi no, vai, vai, vai. Foi no, foi no, v, v, v. Foi no, foi no, vai, vai, vai. Foi no, foi no, v, v, v.
Daję te pizdy.
The next day.
Lądowanie prezentuje się tak, tutaj jest y, jakby trasa, to ma być, to jest hopa, ale, ale mamy zrobić dropa takiego, że lądowanie będzie na hopie, jakby na wyskoku. I tam jest drop, to będzie prowadzić po prostu prosto tu i na ścianę. Coś jeszcze wykombinujemy, ale albo bandę, albo chuj wie co.
Miksuje dla Was D J Tenga Knaga.
Я спешила, я летела к тебе, я знала, что ты один. Рисовала, представляла себе сюжеты тех картин, где мы вместе, где не вместе моей. Теперь ты точно один. Непонятно, как мы буду твоей, безо всяких причин. Муси, муси, пуси, пуси, миленький мой, я горю.
Woohoo!
Я как бабочка порхаю во всем, и все без проблем. Я просто тебя
Damn! Dobra, nagraliśmy!
Я забыла все проколы твои, да ты и сам не рад. Отрывайся, отрывайся со мной, попробуй это сейчас. Уходи, но только помни, ты мой, ты мой на этот раз. Муси, муси, пуси, пуси, миленький мой, я горю, я вся во вкусе. Рядом с тобой я как бабочка порхаю во всем, и все без проблем, я просто тебя. Муси, муси, пуси, пуси, миленький мой, я горю, я вся во вкусе. Рядом с тобой я как бабочка порхаю во всем, и все без проблем, я просто тебя. Муси, муси, пуси, пуси, маленький мой, я горю, я вся во вкусе. Рядом с тобой я как бабочка.
A, dobra, a więc tak, tutaj, żeby robimy jeszcze tak, żeby na dropa polecieć, to tutaj będzie trasa, odtąd się zaczynała, w sensie, że wyskakujecie o tutaj jest, wyskakuje się o tutaj jest taka hopa pionowa, ląduje się tu i kur, rozpędza się o tak, leci się o tu, tu będzie jeden taki wielki stół, um, potem się będzie o tu lądować. Tam będzie, tu jest podjazd, jakby taki, i się z, będzie zwalniało lekko. I tu na fullu, albo tak, no tu będzie jeszcze banda i się na dropa leci. No, a więc tak to wygląda i no, jeszcze trochę tu pokopiemy, pokopiemy o tamo i no i będziemy kończyć na dzisiaj. No to tak, praca idzie, tutaj mamy dropa, tam jest lądowanie już, była ta tutaj belka, ale ją zasypaliśmy. O tam jeszcze trzeba y, ziemi dosypać na te gałęzie wszystkie. I jak zrobimy tutaj, wyprostujemy tak, to będzie o tam taka wielka banda i będzie lecieć o tam na dropa, o takie, znaczy gapa takiego małego.
Three hundred forty-six minutes later.
No to dobra, tutaj już wyrównaliśmy o to. Tutaj jest taka mulda jakby. O. I tutaj y, zrobiliśmy tego, taki podjazd na tego stolika, żeby przeskoczyć po prostu. Ym, o tu jest no sześćdziesiąt stopni, ale jeszcze robimy jedną taką traskę. O stąd gdzieś się będzie zaczynać, gdzie świecę, gdzie jest właśnie latarka. Y, I tu będzie St- jakby miejsce na start, no tak, rozpęd. I tutaj jak Radzik z M T B robi, kurde, fajną traskę i będzie lecieć o tędy, y, tu na wprost. I tu jest y, taki będzie stolik, tu dosypiemy ziemi, żeby w to nie wlecieć. Tu będzie lądowanie i bezpośrednio o tutaj, jak tu jest ten y, no, sto, stół duży, to tu będzie jakby taki lekki podjazd. I jest tutaj już ten to lądowanie i wychodzi na to samo, a tam podjazd jest. I tam jest drop, gdzie jest ta, o tam, o tu, gdzie jest ta flaga.
Six months later!
Seventy-five years later.
Ó, toma rajada socada na tcheca, toma rajada socada na.
No i zajebiście. Dobra, lecę, lecę, dam radę, lecę, lecę, dam radę, dam radę, dam radę, dam radę, dam, dam radę.
Díselo.
No, jest, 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 kurwa, jest. Kurwa, spada mi cały czas ta przerzutka chyba. Kurwa, robię single speeda i, speeda i chuj będzie. Nie będę miał problemy z tym gównem zasranym. Dobra, lecę jeszcze raz do chuja. Jadę! O, w dupę, o teraz było. <laughs> Jak se przycierłem. Ale jeszcze dalej chyba poleciałem. Ja pierdolę. Ale to jest pojebane. Kurwa.
Los chce ze mną grać w pokera, raz mi daje, raz zabiera, ja za swoje.